Witam serdecznie, z tej strony Czaberdach. Znowu gram w Nethera. Mm. Mam sporo fajnych rzeczy w, w inwentarzu, ponieważ się po prostu wylogowałem ostatnim razem. <clears throat> I dzisiaj moim wstrętnym planem jest nie czołgać się cały czas. Wow. Tylko pol... Cholera, nie uciekaj! Dobra, zrobimy to inaczej. Nie uciekaj! <laughs> A, genialne! <laughs> A, switch play. <laughs> Dobra, polowanie na graczy. To jest moim dzisiejszym planem. <laughs> To było świetne. Tak. <laughs> Nie mogę się doczekać żadnej odpowiedzi na czacie. Nic. Sprawdzę mapkę. O Boże, nie w tą stronę w ogóle idę. Mniej więcej w tamtym kierunku. Muszę wziąć jakiś ekwipunek normalny. <laughs> Ale to było epickie. To było naprawdę epickie. W tym momencie. <laughs> Aj. Muszę zdobyć właśnie ekwipunek po pierwsze. O Boże, tam jest Nether. To taki, którego wolę sobie ominąć bokiem. Tak, zdecydowanie. Więc e, muszę teraz znaleźć jakąś strzelającą rzecz, rzeczy strzelające. Widzę, że tutaj nie za bardzo e, uraczę takie przyjemności. Chipsy za to są. Lepszy ryc niż nic. Dobra, mamy żarcie. E, ja chcę wejść na górę.
Tak, zdecydowanie. Bo tu autentycznie nic. Pustki. Zero. Tam jest papier. Znakomicie. Nie widać żadnego gracza w okolicy. Dobra, wyspawnował się nam Nider tutaj. Ja na dół zdecydowanie nie chcę spadać. Ale tutaj nigdzie więcej już nie wejdę. Więc tak czy siak... A, w sumie z tym Niderem to mogę zawalczyć, jeżeli on nie wy... wypatrzy, ale nie wypatrzy mnie, dobra. Wow, spadłem. Myślałem, że nie wskoczę i skręciłem w ostatnim momencie. Bez sensu. Dobra, wbijam się tutaj na górę w takim razie. <clears throat> Tam są... Gdzie te ciężarówki były? Tu. Tam są ciężarówki jakieś. Lecę tam. Przy ciężarówkach... Oj, znajome ciężarówki. Zdecydowanie. Tak, to miejsce wspominam, jeżeli chodzi o lód, bardzo, bardzo pozytywnie. Ostatnim razem jak tu byłem, to to było po prostu ogrom rzeczy, ale widzę, że niekoniecznie teraz. Coś tu się świeci nam przyjemnie, razi w oczka. Krzycząc weź mnie, weź mnie. Nie bardzo. Tak. Tu nic. Tu oczywiście na pewno też nic nie będzie. Znając życie. A jasne. Kto tam mnie zabił? Sakriel dwa. pięć dwa. Dobra, spróbuję spotkać Sakriela i uzyskać jakiś rewanż. Czuję się zdecydowanie nieusatysfakcjonowany wynikiem tamtej potyczki. W ogóle to było bez sensu to strzelanie na ślepo prawie. A jednak spokój, bo to kurczę podstawa. Dobra. Teraz tu. Niderątka? Nie, nie bardzo. O, jest, screamer. Na razie, nie idę tam.
Dobra. Z tym panem nie zadzieram. Ostatnio miałem z nim niezbyt miłe wspomnienia, więc hmm, wolę go ominąć dużym łukiem. Dobra, tu już wygląda na to, że nic w okolicy się nie dymi niderows, po niderowsku, więc można podbiec kawałek. Tam jest też obóz. Tam. Więc jest taka możliwość, że coś znajdę miłego. A, te, te nidery to są cioty, więc... Cześć. Tu. Co on zostawił? Kasę. Nider posiadający żywą gotówkę. Pięć dolców przy sobie. Niesamowite. I jest i broń. Jest również i nider. piętnaście pocisków w magazynku. I to ten nider, którego nie bardzo polubiłem ostatnio, więc ja sobie daruję. Dwa nidery, świetnie. Żadnej ammo. Tam też żadnego ammo. Tak, więc odpuszczamy sobie tą miejscówę. O, tu się coś... Może... Dobra, ja sobie klęknę. Tak tylko na wszelki wypadek. Czy tu coś leży? Pistolet? Świetnie. Uwielbiam po prostu pistolety w Niderze. Przeładuj. Dziękuję. Dobra, można przestać się chyba skradać. O matko, następny. I safe zone padł. Po prostu cudownie. Same pomyślne wiadomości. Co to za nider tam jest? Ciekawi mnie to. Kurde, następny screamer. Ja pierdzielę. Dobra, ten się teleportował bliżej mnie.
Dobra. Uwalił mnie lekko. Za sto coś punktów życia mnie uwalił? No chyba sobie raczysz, panie, żartować. Ammo by się przydało. Zdecydowanie. Błagam. Znowu. Dobra, teraz tak. Trójeczka. Gdzie on jest? A, to taki. Chodź. Aj. Dobra, zdechł. A tam jest następny. O Boże, i tam jest następny. I zdecydowanie noc następuje. Ja... Kto? No żartujesz sobie, raczysz. Chodź. Dobra. Szmaciarzu, prosto przede mną. Dobra, mamy trzeci level. Ja się muszę schować. Na pewno zjem bandaże. Gdzie one są? Pod piątką. Zjem bandaże. Zjem jedzonko. E, teraz, co ja dalej chciałem? Nie mam latarki. Przydzielić punkty. To chciałem. Dobra. Więc daję w. Zdecydowanie w to. Czemu idzie w... Cholera jasna. No nieważne. W razie mam przydzielone punkty już. Ej, flashlight by się naprawdę bardzo mocno przydał. Chociaż z drugiej strony mógłby lekko zdradzać moje pozycje pozostałym graczom. Więc na dwoje babka wróżyła, czy by się przydał, czy by był przyczyną mojego zgonu.
Ale masakra, nic nie widzę. Może monitor muszę trochę przekręcić. Kurde. Chwilę, poczekajcie. Dobra. Przekrzywienie monitora nic nie wniosło. Nie zmieniło radykalnie mojego życia w, w ciemności. Dobra, gdzie ja jestem teraz? Kraj mapy. Kraj mapy i takie trzęsienie niderów. No, czy was pogrzało tu? Gracze generalnie nie chodzą po krajach mapy. Tylko ja jestem taki świr. Dobra. Ha, Kasper Cross chyba nie był friendly. <laughs> Zdecydowanie nie. Naprawdę, czat... O Boże, jestem bardzo blisko niego. Czat to jest fantastyczne źródło um, dobrego humoru. Dobra. Szkoda, że te tereny jeszcze są zamknięte. Ciekawe mnie, kiedy <clears throat> otworzą yy, całą mapę. Będzie przeogromna. Zobaczcie tylko. Zobaczcie tylko, jak ta mapa <laughs> będzie wyglądać. Ja pierdzielę. Będzie tak słodko szło się zagubić tutaj. Niesamowite po prostu to będzie. Okej. Nie inwentory. Jeszcze raz mapka. Czy mam... O, mam wejście do metra. To by było naprawdę rozsądne. Wejść sobie do metra. Jest i tak ciemno, więc gówno widzę. I iść przy ścianach. To też jest rozsądne. Dobrze, tutaj będziemy kierować się na niebieską linię metra. O nie, proszę pana. sześćdziesiąt... What the f... Dobra. Szybko zmienia. Cześć. Czwarty level. Dobrze, że tylko jednego przywołał. Chodź tu. Dobra, w tym momencie mam jeden pocisk.
Jest i następny. Zaraz, cholera, zaczepiłem się o coś. Nie no, z kraju mapy to naprawdę jest tragedia, jeżeli chodzi o ilość derów. Okej. Wow, kto to był? Ktoś się śmiał. Zaraz przy moim uchu tak jakby. A, może nie, może mi się zdawało. W każdym razie mam okropną ochotę iść do metra. To może być mój następny y, zgon, ponieważ akurat na tej linii jest underwear, coś tam, coś tam, search, neither, coś tam, coś tam. Więc przynajmniej się przekonam, czym to jest. Tam jest Nether. Dobra, śmigamy w dół w takim razie. No patrzcie się, w metro po prostu światło.
Hey, friendly, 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 coming around. Friendly.
Okej, mam aż dwa pociski do snajperki, cholera. Niezbyt wesoło. Tak, i co z moim planem polowania na mm, graczy? No powiedział, że jest friendly, no to kurde, głupio tak go zaatakować. Nie, to już byłbym świnią. Friendly, friendly. Jeżeli by nie zdążył powiedzieć, to co innego. Ale tak, to i ja dłużej pożyję i on. Muszę znaleźć znowu bandaże i je zjeść. Wow, nie w sufit, patrz. Dobra, w tunelu ciemno. Z tego co widzę. Wow, ząg.
Hej, te odgłosy w metrze to jest coś cudownego. To jest coś, co po prostu tworzy totalnie przerąbaną atmosferę tych tuneli. To jest po prostu genialne. Czy tu wewnątrz coś znajdziemy? Jesteś aż... Strach się nie bać, kurczę, co za tobą się znajduje. Dobra. Chipsy. Zawsze mile widziane. Od razu je zjemy. To by była fajna miejscowa dla snajpera. W sumie. O ile tylko spotkam oczywiście jakiegoś gracza. I dlaczego ten celownik tak lata do cholery? Aha, czy ja przydzieliłem punkty w ogóle? Oczywiście, że nie. Mm, tu idę. Tutaj tylko przejściówka, więc... Tu pustki, do cholery jasnej. Niby światło się świeci, a kurde gówno widać. Szczególnie podczas zbliżania właśnie scope'em. Tylko się zastanawiam, czy ja mógłbym na przykład zrobić taką sztuczkę. Nie, nie mógłbym. Tak, powolutku zbliżam się do tego search under coś tam, coś tam. Więc będę mógł się przekonać, czym to jest. I prawdopodobnie przyjąć na klatę pazury niderów. O, jeszcze kawałek do tego. Jakiś koleś dwukrotnie pokonał samobójstwo. To jest bardzo ciekawe, jak on tego dokonał w tak krótkim czasie. I kurczę, w metrze zero lutu tym razem. Co się dzieje? Dobra, mamy wyjście, mamy ognisko. Mamy dziwnie znajomy dźwięk przypominający obecność Nidera.
Co sprawia, że jest szczurek. Cholera. Gdzie on jest? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Gdzie, gdzie, gdzie? Tu. Ach ty... What the fuck? Skąd tyś tu się wziął, kolego? Nie! Okej. You have died. Ja nawet nie wiem, co na ten temat mogę powiedzieć. Ja chyba zakończę ten odcinek. No i to będzie taki nie... Odcinek faili. Tak. Także dzięki za oglądanie.